Cześć, tu Snarly PL. W dzisiejszym materiale będę rozdawał właśnie to konto. I to jest właśnie konkurs. Wiem, że nie było specjałów, co nie, na niektóre okazje z live'a, znaczy nie z live'a, tylko z YouTube'a, że na przykład 800, 850 subskrypcji i tak dalej. No to zrobię teraz z okazji 970. Dobra. No i tak dalej, i tak dalej. Tutaj właśnie macie skiny, które możecie wygrać. Wystarczy zostawić subskrypcję na kanale, napisać swój nick w grze, w komentarzach oraz wbić na DC. A najważniejsze to zostawić subskrypcję na kanale, z czego ja będę sprawdzał, co nie. I tyle. Ale też możecie sobie napisać, dlaczego chcecie wygrać, co nie? I zobaczymy. Tym, co gracie, to na przykład jest Kosa i AK. No bo chyba tylko tym się gra, co nie? No to macie czym grać. Ja się żegnam i do zobaczenia. Elulu!